Zjazd partii zatwierdzał e, tendencje polityczne, które akurat dominowały w aparacie. Dlatego e, najważniejsze decyzje i najważniejsza kampania polityczna podskórna, która niewątpliwie istniała, e, toczyła się przed zjazdem. Kampania ta polegała na właściwym składzie delegatów na zjazd, bo od tego składu zależało, która frakcja w partii zyska przewagę i czy aktualna ekipa rządząca, czyli biuro polityczne, będzie miało spokojne życie.
Po wypadkach grudniowych tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku ekipa Edwarda Gierka przedstawiła bardzo ambitny program wzrostu gospodarczego Polski, powiązany z szybkim podniesieniem stopy życiowej ludności. Ten ambitny program był jeszcze dodatkowo skorygowany w roku siedemdziesiątym trzecim, gdyż lata siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa okazały się dosyć owocne dla polskiej gospodarki. Osiągnięto bardzo wysoki poziom wzrostu gospodarczego, co w dużym stopniu było związane z końcowym etapem ogólnej dobrej koniunktury na świecie oraz związane było, czego społeczeństwo polskie nie wiedziało, z rosnącym zadłużeniem Polski w krajach kapitalistycznych, a także w Związku Radzieckim. Od roku siedemdziesiątego trzeciego sytuacja w gospodarce światowej pogorszyła się pod wpływem kryzysu naftowego, czego nie dostrzegano w Polsce, ale, y, można było zauważyć, że i sytuacja gospodarcza Polski komplikuje się. Szczególnie było to widoczne w rolnictwie. Produkcja rolna w latach siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć spadła.
Arkadiusz Siudziński, mając lat dwadzieścia dwa, zdobył tytuł młodzieżowego mistrza plonów, specjalizując się w hodowli trzody chlewnej. W tym roku odstawi tysiąc sztuk. Dzięki pomysłowej mechanizacji pracy w gospodarstwie młodemu rolnikowi pozostaje więcej czasu na liczne zainteresowania.
W gospodarce pojawiły się bardzo widoczne rysy. Przede wszystkim ujawniła się nierównowaga rynkowa. Brakowało szeregu artykułów przemysłowych, żywnościowych, co związane było z bardzo wysokimi wypłatami, a jednocześnie niedostateczną podażą towaru.
Ojczyzna naszych przodków i naszych potomków. Socjalistyczna Polska zawsze bliska sercu. Ta sama, ale jakże przeobrażona w ostatnich latach. To nasza praca, nasz zbiorowy wysiłek czyni kraj silniejszym niż kiedykolwiek, a nasze życie dostatniejszym. Podjęty przed pięcioma laty program Bliski Ludziom wyzwolił społeczną energię. Nigdy jeszcze w tak krótkim czasie nie dokonaliśmy w Polsce tak wiele. Inspiratorem i organizatorem zbiorowego narodowego czynu jest partia.
W rozważaniach na temat wzrostu średnich płac w całej gospodarce uspołecznionej w pięcioleciu tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć wolno posługiwać się tylko wskaźnikami zawartymi w wytycznych Komitetu Centralnego na siódmy Zjazd Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Wzrost średniej płacy z dwóch tysięcy dwustu trzydziestu pięciu złotych do trzech i pół tysiąca złotych, średnioroczny wzrost kosztów utrzymania o dwa do trzech procent, poziom płac realnych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku będzie wyższy o około czterdzieści procent w stosunku do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Zalecenie przeznaczone jest tylko do wiadomości cenzorów.
Masz dziewczynę i bierzesz ślub, no to już wtedy co roku jest przydzielane około trzydzieści mieszkań na nasz hufiec.
Kwestia mieszkania.
I nawet tylu nie ma chętnych zawsze. I tylko, że to trzeba odrobić, to jest do odpracowywania dziesięć tysięcy złotych, a resztę ci dokłada przedsiębiorstwo. Dostajesz M trzy, a tak dostajesz kawalerkę M dwa. Tak, no masz rozwiązane, a jak chcesz chodzić do technikum i zależy ci na tym, no to możesz tu mieszkać na hufcu, zostajesz i to jest, co jeszcze, to jest technikum wieczorowe po południu, no to możesz sobie przychodzić z pracy, w pracy dobrze zarabiasz, a idziesz do technikum. Nie są źle, no komendant Baranowski to jak nasz tata, wiesz.
No na pewno.
Czasami tam opieprzy, no ale wytłumaczy ci drogę, pokaże tam. Znowu może ci tam mówili, że tak z miejsca jak coś zrobisz, to cię wyrzucają. W ogóle nie, wytłumaczą ci najprzód, dają ci możliwość pozostania w hufcu i masz nauczkę tylko, bo cię wstyd, to wtedy się zaraz z miejsca poprawiasz.
Władek Leks i Józek Kotwasiński swoją szansę odnaleźli tu, na budowie Huty Katowice. Szeroki jest udział młodych w rozwoju naszego kraju.
W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym gospodarka Polski była bardzo rozregulowana. Przede wszystkim około dwóch trzecich inwestycji rozpoczętych nie dokończono w terminie.
Następnie występowały duże trudności w rolnictwie związane ze spadkiem poziomu produkcji. Bardzo ważnym również wskaźnikiem trudności, jakie napotykała polska gospodarka, to był wzrost zadłużenia. W roku siedemdziesiątym piątym zadłużenie Polski sięgało już ośmiu i pół miliarda dolarów, a oznaczało to, że spłata tego zadłużenia wymagała wypłacenia kwoty równej dwuletniemu poziomowi naszego eksportu.
Trzeba było jakoś zaznaczyć, że istnieje postęp. Trzeba było jakoś przełożyć na działania polityczne tezy, które wygłosił wcześniej pierwszy sekretarz Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, że oto ciągle mamy postęp i ciągle mamy dalsze pogłębianie i doskonalenie. W Polsce przełożono to na taką figurę retoryczną, którą nazwano rozwiniętym społeczeństwem socjalistycznym, aczkolwiek pamiętam, że w owym czasie dyskusje pomiędzy akademikami zajmującymi się tą problematyką dotyczyły tak subtelnych kwestii, czy wchodzimy w epokę rozwiniętego społeczeństwa socjalistycznego, czy w epokę społeczeństwa rozwiniętego socjalizmu.
W nauce marksizmu-leninizmu dominuje pogląd, że w obrębie fazy socjalistycznej istnieją następujące etapy. Etap początkowy, który rozpoczyna zakończenie budowy podstaw socjalizmu, a kończy się zbudowaniem rozwiniętego społeczeństwa socjalistycznego, jest to okres budowy rozwiniętego społeczeństwa socjalistycznego oraz etap rozwiniętego społeczeństwa socjalistycznego.
Szybciej, dalej, wyżej. Najważniejsze, by nie utknąć na pierwszym płotku, jak w życiu.
Władze nieustannie powtarzały o swoich osiągnięciach, o dynamicznym rozwoju, o budowie drugiej Polski. Swego rodzaju komentarzem do tej kampanii sukcesu były pożary, które pojawiły się w Warszawie. Spłonął fragment Domu Dziecka i pojawił się pożar na trasie Łazienkowskiej. Nie wiadomo do dzisiaj, dlaczego tak się stało. I ta propaganda sukcesu pokrywała pewnego rodzaju zaniepokojenie we władzach, związane z niewątpliwie narastającą świadomością początku kryzysu politycznego, dlatego że przygotowywane zmiany w konstytucji wywołały reakcje ze strony kół opozycyjnych. Już podpisywano listy protestacyjne. Przypomnę, pierwszy z takich listów, tak zwany list pięćdziesięciu dziewięciu, to jest właśnie ten okres.
Jak również episkopat dawał sygnały ostrzegawcze władzom, że zaczyna się dziać źle. Między innymi prymas Wyszyński w kazaniu wygłoszonym w październiku siedemdziesiątego piątego roku powiedział: jak straszliwa jest odpowiedzialność tych, którzy winni są temu stanowi rzeczy, przez brak nadzoru, czujności i sumienności. Być może także przez złą wolę lub źle ustawione hierarchie ważności.
Zjazd odbywał się w ogromnej propagandowej oprawie, której głównym elementem było otwarcie dworca centralnego, trzydzieści trzy miesiące przed terminem. W rzeczywistości dworzec nie był wcale ukończony.
Na dworzec centralny przybywają pociągi z delegatami. ósmego grudnia, godzina szesnasta. Powitanie Edwarda Gierka, przywódcy partii i narodu.
Każdy postęp w rozwoju socjalistycznej Polski jest patriotycznym dziełem wszystkich jej córek i synów. Idąc ciągle naprzód, pamiętamy o tej nieustannej sztafecie budowniczych socjalizmu.
Cały zjazd, a zwłaszcza obecność Leonida Breżniewa, miały charakter namaszczenia Edwarda Gierka na wielkiego przywódcę, męża opatrznościowego polskiej partii.
Позвольте вручить вам приветствие Центрального комитета Коммунистической партии Советского Союза. Уважаемые товарищи, делегация Коммунистической партии Советского Союза признательна Центральному комитету Польской Объединенной Рабочей партии за приглашение на ваш съезд, за возможность участвовать в его работе. Здравствует Польская Объединенная Рабочая Партия, боевой авангард, боевой авангард народа в строительстве новой Польши. Да здравствует мир! Да здравствует коммунизм!
Wizyta radzieckiego przywódcy miała jednak też drugie oblicze, nieznane szerokiej publiczności. Jak pisze w swoich pamiętnikach członek biura politycznego Józef Tejchma, Leonid Breżniew zachowywał się w czasie zjazdu w sposób niekonwencjonalny, wprawiający w zakłopotanie polskich gospodarzy. W nieoczekiwanych momentach wchodził na trybunę zjazdową, dyrygował w sposób teatralny śpiewem międzynarodówki, w czasie przemówienia programowego Gierka głośno rozmawiał, chichotał, puszczał w obieg kartki, a nawet, jak pisze Tejchma, wyrywał Honeckerowi zegarek. Nie jest jasne, czy było to efektem alkoholu, leków, czy też po prostu starości.
W czasie przerw w obradach Leonid Breżniew i przedstawiciele innych delegacji przekazali symboliczne dary dla siódmego zjazdu.
Na pierwszym posiedzeniu wybraliśmy jednogłośnie pierwszym sekretarzem Komitetu Centralnego P Z P R towarzysza Edwarda Gierka.
Jako kombatant mogę powiedzieć, że szczególnie cieszy nas wybór towarzysza pierwszego sekretarza, bo za jego kierownictwa bardzo zadbano o nas. Tyle dobrego spotkało kombatantów jak nigdy dotąd.